Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak stakeować tokeny Fuse. Pokażę Wam cały proces, jak to zrobić krok po kroku i opowiem, ile można na tym zarobić. A więc zaczynajmy. Fuse Network jest to moim zdaniem jeden z bardzo niedowartościowanych tokenów. Ich market cap w tym momencie wynosi około 6 milionów dolarów. Aby stakeować tokeny Fuse, należy je przesłać z sieci Ethereum na sieć Fuse Network. Pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Po pierwsze, należy przejść na stronkę fuseswap.com. Kiedy już na tą stronę przejdziemy, należy oczywiście podłączyć nasz portfel, na którym mamy Fuse tokeny. Jak widzicie, wygląda to podobnie do Uniswapa, także po podłączeniu naszego portfela należy tutaj z zakładek wybrać Bridge, czyli most, i następnie wybrać, który token chcemy przesłać na sieć Fuse Network, czyli wybieramy tutaj Fuse i następnie w ilości wpisujemy, jaką ilość tokenów chcemy przesłać. Możecie po prostu kliknąć Max, następnie wybieramy Approve, czyli zaakceptuj, potwierdzamy w okienku, które się otworzy w MetaMasku. No i w tym momencie transakcja potwierdzenia jest właśnie realizowana i kiedy ta transakcja zostanie zrealizowana, będziemy mogli kliknąć Transfer. Jak widzicie, u mnie ta transakcja została już zrealizowana, także przycisk Transfer jest aktywny. Należy kliknąć Transfer i w tym momencie musimy potwierdzić w MetaMasku, że na pewno chcemy przetransportować nasze tokeny z sieci Ethereum na sieć Fuse Network. Klikamy Confirm, czyli potwierdź. Jak widzimy, cena gazu wynosi w tym momencie około 6 czy 7 dolarów. Natomiast kiedy przeniesiemy tokeny na sieć Fuse Network, to wszystko będzie super tanie, cena gazu będzie wynosiła mniej niż 1 cent zazwyczaj. No jak widzimy, tokeny już są przesyłane na Fuse. I teraz kolejny krok, który należy zrobić, to dodanie nowej sieci do MetaMaska o nazwie Fuse Network. W tym celu klikamy na ikonkę MetaMask, następnie wybieramy tutaj te trzy kropki na prawą stronę od Account i wybieramy Expand View. W tym momencie MetaMask otworzy się w nowej zakładce, będzie nam łatwiej dodać nową sieć. No i teraz w tym oto miejscu musimy dodać nową sieć o nazwie Fuse Network. Aby to zrobić, należy tutaj wybrać ostatnią opcję, czyli Custom RPC i następnie wypełnić te pola, które tutaj widzicie. Te pola należy uzupełnić tak, jak widzicie to w tym momencie na ekranie, czyli jako nazwę sieci wpisujemy Fuse Network, następnie wpisujemy https Chain ID wpisujemy 0x7a, jako symbol wpisujemy FUSE i następnie jako Block Explorer wpisujemy explorer.fuse.io. Kiedy te wszystkie pola już wypełnimy, klikamy na dole w prawym dolnym rogu Save. No i kiedy klikniemy Save, tutaj w prawym górnym rogu powinno nas automatycznie przełączyć na Fuse Network. Jeśli tak się nie stało, to należy tutaj kliknąć i wybrać z listy sieć Fuse Network. Oczywiście możemy się dowolnie przełączać tutaj między siecią Fuse i Ethereum, czy jakąkolwiek inną siecią, którą dodaliśmy. No i jak widzimy tutaj, mam tutaj 21 tysięcy Fuse i teraz Wam pokażę, jak te Fuse stakeować. Aby stakeować Fuse, należy przejść na stronkę staking.fuse.io. Oczywiście link znajdziecie w opisie tego odcinka, więc wystarczy, że w niego klikniecie i zostaniecie tutaj przeniesieni. Kiedy już na tej stronce się znajdziecie, należy kliknąć w prawym górnym rogu na przycisk Connect Wallet i następnie wybieramy MetaMask i potwierdzamy, że chcemy się połączyć portfelem MetaMask ze stronką Staking Fuse. W tym momencie nasz portfel już powinien być połączony, natomiast upewnijcie się, że po kliknięciu na MetaMask pokazuje u Was tutaj Fuse Network. Jeśli Wasz portfel automatycznie się nie wyświetliło, że jesteście połączeni, odświeżcie po prostu stronę i powinno to pomóc. No i jak widzimy, u mnie już jestem połączony i teraz tak. Od lewej strony mamy balans naszego konta, następnie ile stakeujemy i ile w sumie jest stakeowane tokenów Fuse. Tutaj poniżej mamy listę walidatorów. Jak widzimy, jak na jakiegoś najedziemy, to z prawej strony pojawia nam się opcja Stake. Na przykład mamy tutaj na liście MantraDAO i tutaj mamy także podany czas uptime, czyli czy dany walidator jest online 99,9% czasu, czy może mniej. Oczywiście im więcej, tym lepiej, także polecam wybrać takiego walidatora, który ma tą wartość jak najwyższą, dzięki czemu nasze nagrody także będą wyższe. No i teraz, kiedy wybierzemy jakiegoś walidatora, za pomocą którego chcemy stakeować tokeny Fuse, klikamy na przycisk Stake. W tym momencie tutaj z prawej strony powinna nam się pojawić nazwa danego walidatora. Wpisujemy tutaj, ile tokenów Fuse chcemy stakeować. Należy pamiętać o tym, żeby nie stakeować wszystkich tokenów, zostawcie sobie kilka tokenów po to, żeby mieć na opłaty gazu. No i w momencie, kiedy wpiszemy ilość tokenów, tutaj poniżej pojawi nam się, ile nagród w ciągu roku otrzymamy. No i kiedy wszystko tutaj jest już OK, klikamy przycisk Stake. Po kliknięciu Stake potwierdzamy w MetaMask, że na pewno chcemy stakeować te tokeny. W tym momencie nasza transakcja jest wykonywana i po kilku czy też kilkunastu sekundach tutaj obok walidatora, którego podaliśmy, powinno się właśnie pojawić, ile tokenów stakeujemy. Jak widzimy, tutaj u góry pojawia mnie się, że 10 tysięcy tokenów stake'uję i tutaj obok walidatora także pojawia się ilość tokenów, które stake'uję.
No i oczywiście stakeowanie tokenów możecie rozdzielić między kilku walidatorów, czyli na przykład w tym momencie ja stake'uję u walidatora MantraDAO, a w tym momencie dodam kolejnego stake'a, dajmy na to na 11 tysięcy tokenów, u innego walidatora, dajmy na to Fusible. No i w tym momencie stakeowanie jest uruchamiane i jak widzimy, stake'uję 21 tysięcy tokenów, 11 tysięcy jest stakeowanych u walidatora Fusible i 10 tysięcy u walidatora MantraDAO. Także możecie te tokeny do stakeowania rozdzielić, ponieważ koszty transakcji są naprawdę znikome w porównaniu do sieci Ethereum. Tylko pamiętajcie o tym, żeby zostawić sobie kilka tokenów na portfelu po to, aby mieć później na opłaty gazu. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się stakeować tokeny Fuse i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.